I'm grinding until I'm tired. They say you ain't grinding until you die. So I'm grinding with my eyes wide, looking to find a way through the day, a life for the night. Dear Lord, you took so many.
Dzień dobry, witam was w nowej serii. Znaczy, no w nowej serii, tak. W nowym cyklu, z nowej gry Skyrim.
Hey, you.
Wiem, że już było dużo takich let's play ze Skyrima, no ale jednak chciałbym go nagrać, bo bardzo mi się podoba ta gra.
Finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Co tu dużo gadać. Bez zbędnych ceregieli zaczynamy.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Gram na angielskiej wersji, bo lepiej brzmi według mnie.
Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Napisem po polsku będziecie mogli czytać.
You there, you and me, we shouldn't be here.
Na razie się zamykam, słuchajcie i czytajcie.
It's these Stormcloaks the Empire wants.
We're all brothers and sisters in binds now, thief.
Shut up back there.
What's wrong with him, huh?
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric? The Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh, gods, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
Hey, what village are you from, horse thief?
Why do you care?
A Nord's last thoughts should be of home.
Rorikstead. I'm from Rorikstead.
General Tullius, sir. The headsman is waiting.
Good. Let's get this over with.
Sure, Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
No, tutaj drobna ścinka.
Look at him. General Tullius, the military governor.
W następnym odcinku nie powinno być czegoś takiego. Postaram się to jakoś zbalansować, tak żeby nie było tych ścin.
And it looks like the Thalmor are with him. Damn elves. I bet they had something to do with this.
This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so sick.
To jest początek fabuły w Skyrimie. Mniej więcej opowiedziane tak dość szybko. To nie opowiedziane, tylko przedstawiony.
Who are they, Dad?
Będę wam tłumaczył tutaj, co się będzie działo w następnych odcinkach.
Where are they going?
Prawdopodobnie
Go inside the house.
nie za każdym razem będę nagrywał fabułę.
Why? I want to watch the soldiers.
Inside the house.
Będę też podróżował sobie spokojnie po świecie,
Now.
Yes, Papa.
eksplorował i tak dalej.
Prisoners out of the carts. Move it!
Why are we stopping?
Why do you think? End of the line. Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
No, wait! We're not rebels!
Face your death with some courage, thief.
Właśnie.
You've got to tell them we weren't with you! This is a mistake!
Step towards the block when we call your name. One at a time.
Empire loves their damn lists.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Ralof of Riverwood. Lokir of Rorikstead.
No, I'm not a rebel! You can't do this!
Halt!
You're not gonna kill me!
Archers! Anyone else feel like running?
Ach! Ragdoll w Skyrimie jest niesamowicie po prostu fajnie zrobiony.
You there.
Tak to uwielbiam to.
Step forward. Who are you?
No, teraz przejdziemy do ekranu tworzenia postaci. Będę grał magiem. Grałem już wszystkimi, tak jakby to nazwać, klasami. O. To nie są klasy, to są takie specjalizacje jakby mag, łucznik, jakiś taki łotrzyk, wojownik. Grałem już wszystkimi nimi, ale najbardziej spodobał mi się mag i chyba właśnie dlatego wam go przedstawię. Zmiana numerów, poruszania się zdolności magicznych wiadomo. Ale ja chyba jednak wybiorę Bretona, bo bardzo lubię grać ludźmi. Tak. Tak, weźmiemy sobie Bretona. Teraz. Powiedz to mężczyzna, wygląd domyślny. Nie. Odcień skóry, taki troszeczkę postura. Ma być koks. Taki koksiur. Będzie czarował, to ma tak się ma spinać. O! Cera, co to jest w ogóle? Cera. Pył. Dobra, nie będzie tak. O, blizny.
Takie mało zauważalne, ale zawsze weźmy sobie coś takiego. Barwy wojenne. O! Ja bym chciał... Zielone są? Są zielone, elegancko. Szerokość szczęki. Szczęka ma być szeroka, jak w dostanie ma. Ma się nie składać od razu. Obróć się, Mareczku. Kolor co to jest? Kolor zmarszczek masz nie mieć, masz być młody. Kolor dolny czy... Fu! Kolor nosa. Ja, to jest tyle tego... Dobra, to się w to nie będę bawił. Obróć na się tu znowu. Kształt oczu. Przepraszam bardzo, odbijam się. Te pierwsze były chyba najfajniejsze. A, szybko, szybko. Te, o. Kolor oczu. Wow, tu można być ślepym? Ale to fajnie wygląda. A można mieć dwójkę oczu białych? Wow. No nie, to jest takie psychodeliczne trochę. Fu, jakie czarne gały. Nie, to nie ma być mroczny mag. O! Oczy są... Cienie po... Fu, dobra. Brwi, tu mi się też wydaje, że jest dobrze. Tutaj nic nie będę z brwiami zmieniał. No, o nie, tu jeszcze usta. Kształt ust. Tu też chyba nic nie będę zmieniał, zostawię te podstawy, najfajniejsze były. <gasps> Nie, tu nic. Szerokość podbródka. Co to jest? O, tu ma być szeroka broda, jak w dostanie to. Długość podbródka, nie wiem co to jest, wysunięcie pod... Dobra, tarczy włosy. Co, jakieś fajne fryzureczki. Muszę mieć fryzurę maga. O, przecież jak taki Gandalf szary. Białe, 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 białe. To są białe? O, o! Elegancko. No to gotowe.
Cegło. Cegla nie będzie.
You from Daggerfall, Breton?
Nie wiem, czy jestem z Daggerfall, czy skąd.
Fleeing from some court intrigue? Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list.
No to mnie wypuśćcie.
He goes to the block.
Fajnie. Nie mam mnie na liście do zabicia, ale i tak pójdę pod topór.
By your orders, Captain. I'm sorry.
Ekstra, ta gra jest mistrzowska po prostu.
We'll make sure your remains are returned to High Rock. Follow the captain, prisoner.
Git. Majonez.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Zabiłem Ulfrika, nie.
You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
What was that?
It's nothing.
Oj.
Carry on.
Yes, General Tullius. Give them their last rites.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
Coś tam, coś tam, jakieś dusze. Staram się to nie mówić, żeby nie przerywać tych tekstów.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
Nirn, our as you wish.
Oj, czy coś przewinąłem?
Come on! I haven't got all morning.
Tak, to jest prawdziwy honorowy człowiek. Sovngarde woła. Sovngarde to jest miejsce, gdzie Nordowie wieczny spoczynek mają.
My ancestors are smiling at me, Aetherius.
Tak jakby niebo u nas.
Can you say the same?
Tam właśnie ta rasa Nordów, czyli tych mieszkańców Skyrimu rdzennych. O! To wpadło
You Imperial bastard!
do tej skrzyneczki. Tu pani krzyczy.
Justice!
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Bardzo dobrze nieustraszona aż do śmierci.
Next, the Breton!
Here it is again. Did you hear that?
Ale to co się tu będzie działo?
I said next prisoner!
Właściwie nie, jeszcze nie.
To the block, prisoner. Nice and easy.
No i co jest? No nie. To jest chamstwo. Jestem niewinny, nic mi nie zarzucają, ale...
What in oblivion is that?
<gasps> Fu! Zapomniałem sobie o tym smoku, że on tutaj będzie na początku.
Sentry, what do you see?
Ja. Wstawaj, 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 wstawaj! Fusrodach! Szkoda, że jeszcze nie mogę krzyczeć. Wstawaj, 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 wstawaj! Zabierzcie mnie, a nie ludzi. Już! Bretończyku. Szybko! Fu, co się dzieje? Nic nie widać. Ale ze smokiem powalczymy w następnym odcinku.
What is that?
Dzięki wam bardzo za oglądanie.
The legends be true?
Do widzenia, papa. Pa.